Zaczyna Tobiasz Bocheński.
Panie pośle, ma pan dzisiaj okazję, żeby powiedzieć wszystkim, że Grzegorz Braun kłamał i że w Auschwitz-Birkenau były komory gazowe.
Proszę pana, dlaczego mamy rozmawiać w sytuacji, kiedy Grzegorza Brauna tutaj nie ma? Uważam, że trzeba doczekać jego obecności w programie, a przypominam, że Grzegorz Braun już na to pytanie udzielał odpowiedzi panu profesorowi Janowi Żarynowi. No, ja myślę, że to było gdzieś miesiąc czy dwa po wypowiedziach dla Radia Wnet, więc siłą rzeczy odsyłam do przygotowanego merytorycznie Grzegorza Brauna na tej rozmowie. Pan profesor Jan Żaryn podczas tej debaty, która trwała no chyba z dwie albo trzy godziny, bardzo długo, nie miał akurat aż tak wielu argumentów, aby zbić wiedzę i przygotowanie merytoryczne Grzegorza Brauna. Ja kiedyś sobie dla własnego, wie pan, dla własnej potrzeby sprawdzałem w internecie coś, żeby znaleźć na temat komór gazowych w Auschwitz. I proszę pana, no nie ma zbyt wiele. Nawet proszę sobie wygooglować, czy są zdjęcia komór gazowych. Okazuje się, że są tylko zdjęcia dwóch budynków, ale to każdy budynek może właśnie tak wyglądać, jak te zamieszczone w tym internecie. Więc dowodów na to w samym, w samym internecie praktycznie nie ma. Ale Grzegorz Braun wypowiedział się jasno, że ma z biegiem lat coraz więcej wątpliwości, bo po prostu wiele jest dezinformacji. Tak było, tak było, tak było, tak było w Dachau. W Dachau również, w Dachau również miały być komory gazowe, ale okazało się, że to była dezinformacja, ponieważ żył jeszcze starszy człowiek, kapłan, który wówczas zdementował to i powiedział, że w Dachau żadnych komór gazowych nie ma. Proszę pana, odsyłam do materiałów książkowych, do materiałów źródłowych, aby się dowiedzieć i podszkolić z tej dziedziny.
Pozwoliłem panu tak długo mówić celowo, mimo tego, co tutaj panowie robią, dlatego że ja chcę, żeby Polska była rządzona przez prawicę. Ja chciałbym, żeby polscy konserwatyści brali odpowiedzialność za jej przyszłość. Ale martwi mnie, bo dlatego chciałem panu dać tę szansę, bo pan mógł powiedzieć, że ja, Roman Fritz, uważam inaczej. Czyli pan sobie wyobraża, żeby istniał w Polsce rząd, w którym premier wyjdzie w jakiejś stolicy, na jakiejś konferencji prasowej i wszyscy go będą pytać, czy on uważa, że w Polsce w Auschwitz-Birkenau były komory gazowe, czy nie. I pan, i pan, I pan, nie, ktoś inny jest, a on na przykład jest w koalicji.
Grzegorz Braun jest premierem.
Czy pan sobie wyobraża, że można tworzyć w, na Zachodzie, gdzie my przynależymy kulturowo, tego rodzaju rząd i to jest konstruktywne dla Polski?
Wartością nadrzędną jest prawda i dochodzenie do prawdy. Niczego więcej nie chcemy. Czy pan jest za tym, żeby zadekretować, zadekretować jakiś jeden, jedną wypowiedź na wieki wieków i nie móc jej weryfikować po latach?
Świetnie, ale zgodnie z arystotelesowską definicją prawdy, która jest przyjęta w naszej tradycji, w tradycji chrześcijańskiej, w tradycji europejskiej, prawdą jest sąd zgodny ze stanem faktycznym, czyli z rzeczywistością, a nie to opowiadanie każdemu, co się komu tylko podoba. I bardzo, ale pana czas już nie, pana czas się skończył.
To dlaczego nie można jej podać?
I dlatego zadałem to pytanie, dlatego że mnie to niezwykle bawi. Dlatego ba, martwi, nie bawi.
Bawi pan.
Nie, martwi, przepraszam, przejęzyczenie. Martwi, bo to jest nieprawdopodobnie fundamentalna sprawa dla polskiej prawicy. Państwo tworzycie partię polityczną, która mówi Polakom o suwerenności, o biało-czerwonych sztandarach, będziecie walczyli ze wszystkimi, z Unią, z Waszyngtonem, z Żydami, ze wszystkimi. Tylko nie mówicie im, jakie to przyniesie konsekwencje, że zostaniemy sami naprzeciwko Rosji. I na przykład pan mówi ostatnio, że płaca minimalna powinna być zlikwidowana. Ja to rozumiem, bo pan był kandydatem z Kongresu Liberalno-Demokratycznego, kiedy szefem albo był Janusz Lewandowski, albo Donald Tusk, bo nie pamiętam, kto był. dziewięćdziesiąty pierwszy rok.
Jan Krzysztof Bielecki.
Jan Krzysztof Bielecki.
Proszę się podstawić.
No więc właśnie, i to jest ta prawica,
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo. Zostały nam jeszcze dwa starcia. Teraz gospodarz.